Technik serwisu turbin wiatrowych to wysoko wyspecjalizowany pracownik, który zapewnia sprawność, bezpieczeństwo i efektywność działania turbin wiatrowych. Zajmuje się serwisem i naprawą komponentów mechanicznych, elektrycznych i hydraulicznych turbin oraz monitoruje ich stan techniczny. Może pracować zarówno na farmach wiatrowych, jak i w firmach zajmujących się produkcją i serwisem urządzeń energetyki wiatrowej. W zawodzie oczekiwane jest wykształcenie średnie, technikum lub zasadnicze zawodowe, lecz mile widziane jest wykształcenie wyższe, inżynierskie bądź magisterskie. Przykładowe kierunki kształcenia pasujące do tego zawodu to budowa maszyn, automatyka, elektrotechnika. Oprócz wykształcenia niezbędne w zawodzie są kursy i szkolenia, takie jak szkolenie G W O, Basic Technical i Basic Safety Training, które potwierdzają znajomość podstawowych zasad bezpieczeństwa i pracy na terenach nadmorskich, certyfikat S E T, wydawany przez Stowarzyszenie Elektryków Polskich, potwierdza umiejętność pracy z instalacjami i urządzeniami elektrycznymi. Certyfikat U D T, wydawany przez Urząd Dozoru Technicznego, szkolenia poszczególnych producentów turbin. Niezbędnymi w zawodzie umiejętnościami i kompetencjami są umiejętność pracy w zespole, spostrzegawczość, dokładność, umiejętność czytania dokumentacji technicznej, umiejętność skutecznego planowania pracy. Technik serwisu turbin wiatrowych na co dzień komunikuje się ze swoimi współpracownikami, którzy mogą pochodzić z różnych krajów, ponieważ branża offshore ma międzynarodowy charakter. Ponadto wiele dokumentów technicznych związanych z turbinami wiatrowymi jest dostępnych tylko w języku angielskim. Z tych powodów znajomość języka angielskiego jest wymagana w tym zawodzie. Do codziennych obowiązków technika serwisu turbin wiatrowych należą regularne przeglądy i konserwacja turbin wiatrowych, diagnozowanie i naprawa usterek mechanicznych i elektrycznych, instalacja, wymiana i modernizacja komponentów turbin, prowadzenie dokumentacji technicznej, przeprowadzanie regularnych czynności serwisowych.
Kariera w zawodzie technika serwisu turbin daje wiele możliwości rozwoju. Ze stanowiska technika serwisu można awansować na starszego technika serwisu. Jest również możliwość specjalizacji w konkretnej dziedzinie, na przykład wysokie napięcie czy wymiana głównych podzespołów. Najwyższym stanowiskiem jest kierownik techników, który nadzoruje pracę innych techników. Największymi wyzwaniami w tym zawodzie są wymagające warunki pracy pogodowe i praca na wysokości. Mimo trudności, praca technika serwisu turbin wiatrowych umożliwia rozwój zawodowy i poznawanie ciekawych ludzi. Ten fascynujący zawód jest kluczowy dla utrzymania efektywności i niezawodności farm wiatrowych. Zapotrzebowanie na tych specjalistów będzie tylko rosnąć wraz ze wzrostem znaczenia energii odnawialnej w Polsce i na świecie. Stanowisko to jest idealne dla osób gotowych na wyzwania i zainteresowanych nowymi technologiami.